Dzień dobry. W tym filmie słów kilka o rowach bocznych. W projekcie należy zaprojektować rowy boczne, pokazując je na profilu. Wiedząc, że rowy boczne biegną w przekopach równolegle do torowiska, a w nasypach równolegle do krawędzi skarpy, obrysowuję polinią w przekopach niweletę, a w nasypach teren. W przypadku nasypów jest to na tym etapie pewne uproszczenie. Pokażę to, generując przekroje poprzeczne w kolejnych filmach. Następnie przesuwam tą polinię o pół metra, czyli o minimalną głębokość rowu. Na moim profilu w osi pionowej 1 metr to 20 jednostek, więc pół metra to będzie 10 jednostek i o tyle przesunę polinię. Teraz zaprojektuję ten rów, tworząc nową niweletę. Z narzędzi głównych wybieram profil i narzędzia tworzenia profilu. Nazwę ten profil niweleta rowu. Styl i etykiety zostawiam domyślne. Na początku narysuję profil linią prostą od początku do końca trasy. Następnie wpiszę załomy tego profilu w miejscu, gdzie załomy ma ta polinia. Czyli niweletę rowu chcę dopasować do przesuniętej polinii. Klikając Enter pojawi się poszczególne pochylenia rowu. Z profilu je usunę, a pokażę na pasmach.
Zaznaczając widok profilu prawym przyciskiem myszy, wybieram właściwości widoku profilu i w zakładce pasma dodaję nowe pasmo. Typ pasma wybieram geometria pionowa i styl elementy niwelety. Pasmo zostało dodane. Nie chcę, żeby było odsunięte od reszty pasm, więc w tym miejscu wpisuję 0. W kolumnie profil 1 wybieram niweletę rowu. Pasmo zostało dodane. Pojawiły się pochylenia na poszczególnych odcinkach oraz długości takich odcinków. Zmienić trzeba nazwę pasma. Wracam więc do właściwości widoku profilu. Pasmo ma taki sam styl jak pasmo pierwsze, więc muszę stworzyć nowy styl, najszybciej kopiując bieżący wybór. W informacjach zmienię nazwę stylu, a w zakładce szczegóły pasma tutaj mam tekst tytułu i wchodzę w skomponuj etykietę. Wchodząc w zawartość tekstu, zmieniam tytuł pasma na elementy rowu. Tytuł został zmieniony. Odcinki rowów o podobnych pochyleniach można ujednolicić w celu zmniejszenia liczby załomów. Należy też zwrócić uwagę na miejsca, w których zbiera się woda. I w niektórych przypadkach poprzez usunięcie załomu zmienić kierunek spływu wody. Sprawdzam również, czy pochylenia nie są za małe. Minimalny spadek dna rowu to 3 promile. Na odcinkach do 200 metrów może to być 1 promil. Na tym odcinku nie mamy 1 promila, więc należy przesunąć wierzchołek. W tym miejscu również zmieniam pochylenie.
Pochylenia można zmieniać również wchodząc w widok tabelaryczny profilu, edytując poszczególne załomy. Przesuwając ręcznie wierzchołki, trudno ustalić dokładnie pożądaną wielkość, a w tym zestawieniu wpisuję to ręcznie, więc nie ma z tym problemu. Zmienię teraz kolor niwelety rowu, tworząc nowy styl. Zaznaczam niweletę rowu, prawym przyciskiem myszy wybieram właściwości profilu i tworzę nowy styl na podstawie tego, który jest, a więc wybieram opcję Kopiuj bieżący wybór. Zmienię nazwę stylu, a następnie w zakładce Wyświetl ustawię kolor na niebieski. Kolor niwelety został zmieniony. Chciałabym jeszcze usunąć te czerwone kółka, czyli znaczniki. Mając już utworzony styl, tym razem wybieram od razu Edytuj styl profilu i w zakładce Znaczniki ustawiam styl punktu pionowego przecięcia na brak. Znaczniki zostały usunięte. Przy wysokich nasypach można w ogóle nie wykonywać rowów bocznych lub projektować rów jednostronny. Zależy to nie tylko od wysokości nasypu, ale i od spadku terenu. Jeżeli rowów miałoby nie być wcale, pokażę, jak usunąć rowy z fragmentu niwelety. Klikając Enter zniknie z tej części niweleta rowu, jak i również zobaczymy tą zmianę na paśmie.